Dzisiaj w drugim dziesięcioleciu dwudziestego pierwszego wieku technika cyfrowa w urządzeniach audio jest już codziennością. Większość urządzeń napędzających głośniki naszych telewizorów, smartfonów, domowych urządzeń audio to sprzęt cyfrowy. Zostało już tylko kilka nisz, gdzie dźwięk odtwarzany jest analogowo. Są to gramofony na płyty winylowe, analogowe magnetofony kasetowe i szpulowe, będące już dzisiaj na wymarciu, no i część odbiorników radiowych, głównie tych samochodowych. Tytuł tego odcinka dotyczy oczywiście cyfrowego formatu dźwięku, nazywanego potocznie cyfrą, a nie cyfry w pojęciu matematycznym. Cyfrowe audio, również to domowe, jest już na tyle powszechne, że nie budzi większych emocji i traktuje się je jak coś powszechnego, zwyczajnego. Ale kiedyś było inaczej. Kiedy w domach nie było jeszcze odtwarzaczy C D, producenci analogowego audio starali się, aby sprzęt taki jak najmniej szumiał, żeby było jak najmniej wszelkich zakłóceń dźwięku, a ich właściciele, czyli posiadacze gramofonów, winylowych płyt oraz magnetofonów, cały czas narzekali na szumy i trzaski. Marzyli oni o źródle muzyki pozbawionym szumów i zakłóceń, aby w przerwach pomiędzy utworami panowała błoga cisza. No i po jakimś czasie doczekali się. W sklepach pojawiły się odtwarzacze C D, potem magnetofony D A T, odtwarzacze minidisc, D C C i w końcu odtwarzacze M P trzy, a i nasze telefony i komputery zaczęły pełnić rolę cyfrowego źródła odtwarzanej muzyki. Teraz szum słyszalny pomiędzy utworami jest traktowany jako coś dziwnego, coś, co wskazuje raczej na uszkodzenie sprzętu. No i właśnie, jak to jest z tą jakością dźwięku w urządzeniach cyfrowych? O ile w sprzęcie analogowym jednym z wykładników jakości był poziom szumów i zakłóceń, oczywiście im niższy, tym lepiej, w cyfrowym sprzęcie audio nie ma już raczej podobnych problemów. Nie ma również problemów ani z szerokością pasma przenoszenia, ani z poziomem zniekształceń, co było piętą achillesową urządzeń analogowych. Czyżby cyfrowe audio dawało już nam dźwięk idealny, czy teraz już tylko jakość wzmacniacza, głośników oraz akustyka pomieszczenia odsłuchowego będą naszym jedynym zmartwieniem? Niestety, jak wiemy, nie wszystkie urządzenia cyfrowe audio brzmią tak samo, a mało z nich ma idealną, taką jak wymarzylibyśmy sobie, jakość. Niektórym może wydawać się to nieco dziwne. Jak to? Cyfrowy dźwięk przecież powinien być idealny, toż to przecież dźwięk stworzony z zer i jedynek. Skąd mogą brać się różnice? W tym odcinku spróbuję wyjaśnić Wam, skąd biorą się problemy w cyfrowych urządzeniach audio, dlaczego jakość ich dźwięków jest różna i dlaczego nie jest to takie proste, jak mogłoby się wydawać. Kiedy pierwsze płyty C D pojawiły się w domach miłośników dobrego brzmienia, wywołały zachwyt, głównie zupełnym brakiem znienawidzonych szumów i trzasków, a co się z tym wiąże dużą dynamiką odtwarzanej muzyki. Jednak po pierwszych zachwytach przyszło lekkie otrzeźwienie i okazało się, że cyfrowy dźwięk owszem stwarza wrażenie krystalicznie czystego i dynamicznego, ale czegoś mu jednak brakuje. Po jakimś czasie niektórzy słuchacze zaczęli narzekać na płyty C D, że ich dźwięk nie ma wiele wspólnego na przykład ze słuchaniem muzyki na żywo, dotyczyło to głównie muzyki poważnej, mniejszych składów orkiestrowych. Po kilku kolejnych latach, kiedy odtwarzacze C D już mocno się upowszechniły i co za tym idzie ich ceny, no i powiedzmy sobie szczerze również jakość nieco spadła, wielu słuchaczy zaczęło tęsknić za brzmieniem winylowej płyty, a nawet brzmieniem kasetowych magnetofonów. I co ciekawe, przestał im przeszkadzać nawet szum i trzaski. W ten sposób historia odtwarzania muzyki w domu zatoczyła pełny okrąg, jeśli można tak powiedzieć. Oczywiście powiecie, że sporo w tym przesady i macie rację. Grono miłośników analogów wcale nie jest takie duże, a zalety cyfrowych formatów dźwięków są niezaprzeczalne i istnieje masa urządzeń cyfrowych o znakomitym dźwięku, świetnie brzmiących, a w dodatku łatwych i wygodnych w obsłudze, czego o urządzeniach analogowych powiedzieć nie można. Jednak nie da się również zaprzeczyć, że jest sporo urządzeń cyfrowych, które nie mają dobrego brzmienia i byle jaki magnetofon kasetowy z lat osiemdziesiątych bije je na głowę pod tym względem. Skąd biorą się te różnice? Aby odpowiedzieć na to pytanie, musimy zacząć jak zwykle od rzeczy najprostszych. Czym właściwie różni się dźwięk analogowy od dźwięku cyfrowego? To znaczy właściwie czym różni się sygnał analogowy od sygnału cyfrowego? Sygnał analogowy jest przedstawieniem zmian ciśnienia akustycznego na sygnał elektryczny i zmiany te wykonywane są w sposób ciągły. Sygnał analogowy jest określony w każdej chwili czasu i może przyjmować dowolne wartości z jakiegoś przedziału. To tak jakbyśmy siedzieli sobie w parku na ławeczce i osobiście obserwowali przechodzących ludzi. Natomiast sygnał cyfrowy nie jest już sygnałem, gdzie może on przybierać dowolne wartości i oprócz tego jest on sygnałem dyskretnym, czyli takim, gdzie sygnał możemy określać tylko w określonych punktach. To tak jakbyśmy siedzieli w domu i oglądali film o tym, jak siedzimy na ławeczce w parku i obserwujemy przechodzących ludzi. Tym razem już oglądając taki film, oglądamy klatki filmowe, powiedzmy dwadzieścia pięć klatek na sekundę. Nasz świat na filmie jest już dyskretny, poszatkowany. Oszukujemy w ten sposób nasze oczy. Inną sprawą, że dają się one tutaj łatwo oszukać. Tak więc sygnał cyfrowy jest poszatkowaną i zamienioną na liczby postacią dźwięku analogowego. Rodzi się zatem kolejne pytanie. Po co właściwie szatkujemy, zamieniamy dźwięk analogowy na dźwięk cyfrowy? Kiedy mamy dźwięk zapisany na płycie winylowej, a więc w sposób analogowy i chcemy go skopiować na przykład na magnetyczną taśmę, też w sposób analogowy, to czeka nas nieuchronny spadek jakości tak wykonanej kopii. Wzrosną szumy, spadnie równomierność pasma, mogą pojawić się błędy szybkości odtwarzania i tak dalej. Jest to wynikiem analogowego, analogowych nośników sygnału audio. Sygnał cyfrowy, który jest w istocie zbiorem liczb, można kopiować w nieskończoność i nie powoduje to jakiegokolwiek spadku jakości. Oczywiście, jeśli w trakcie kopiowania nie wystąpią poważne błędy transmisji, jednak jak wiemy z poprzedniego odcinka, można i temu zaradzić. Sygnały cyfrowe audio można łatwo przechowywać na tych samych nośnikach, co wszystkie inne dane komputerowe, a więc na dyskach twardych, pamięciach flash, płytach optycznych i tak dalej.
Poza tym sygnał cyfrowy audio można łatwo wprowadzić do komputera i na przykład edytować go, modyfikować, przesyłać przez internet i wszystko to nadal nie pogarsza jego jakości, jaką miał on na początku. Staje się on właściwie niezależny od nośnika. Jest to największa przewaga cyfrowej postaci dźwięku nad jego postacią analogową i jest to odpowiedź na zadane wcześniej pytanie. No dobrze, ale co z tą jakością? Jeśli chcemy przekształcić sygnał analogowy na postać cyfrową, umówmy się, że mówimy o sygnałach audio, to musimy na początku wykonać czynność zwaną próbkowaniem. Wyobraźmy sobie, że mamy sygnał analogowy audio na przykład z mikrofonu. Po odpowiednim jego wzmocnieniu poddajemy go próbkowaniu. Próbkowanie polega na wyznaczeniu poziomu sygnału analogowego w określonych momentach i taką wartość zapamiętujemy. A więc po operacji próbkowania mamy poszatkowany sygnał analogowy, z którego wybraliśmy pewne momenty, to są te czerwone kropki, i zapamiętaliśmy ich wartość. Można to przedstawić także w takiej postaci jak tutaj. Otrzymujemy taki charakterystyczny schodkowy przebieg na sinusoidzie, na, na tym obrysie, jak gdyby czarnym, takim jak był sygnał analogowy. W niektórych miejscach te schodki, jak widać, wystają poza sinusoidę, ale do tego jeszcze wrócimy. Ok, i co dalej? Teraz musimy przeprowadzić kolejny etap, zwany kwantyzacją albo kwantowaniem. Kwantyzacja polega na określeniu wartości próbek sygnału, które wyznaczyliśmy w procesie próbkowania. Każdej próbce trzeba przypisać liczbę określającej, określającą po prostu jej amplitudę w określonym punkcie próbkowania. W rezultacie otrzymujemy ciąg liczb w postaci dwójkowej. Ja akurat mam tutaj w postaci dziesiętnej, ale każdą taką liczbę możemy przedstawić w postaci binarnej. Taki system kodowania nazywamy P C M, czyli Pulse Code Modulation. Od razu widać, że taki system będzie odwzorowywał postać oryginalnego sygnału, ale też, że jakość tego odwzorowania będzie zależała po pierwsze od tego, jak gęsto poszatkujemy nasz sygnał analogowy, czyli tak jak przedtem przy próbkowaniu żeśmy go szatkowali, czyli jaką częstotliwość próbkowania przyjmiemy. Po drugie, jaką ilość możliwych poziomów weźmiemy pod uwagę, ile możliwych wielkości amplitudy, czyli z jaką rozdzielczością będziemy mogli zapisać sygnał jako liczby. Czy będzie to siedem bitów, tak jak tutaj mamy, a czy może szesnaście, tak jak w standardzie C D Audio. Jak już wiemy, w C D Audio częstotliwość próbkowania wynosi czterdzieści cztery i jedna dziesiąta kiloherca, a ilość bitów, czyli tych przedziałów, mamy szesnaście. No dobra, ale skąd się wzięła częstotliwość próbkowania czterdzieści cztery i jedna dziesiąta kiloherca? Nie wdając się w szczegóły, trzeba wspomnieć, że istnieje coś takiego jak kryterium Nyquista. Mówi ono o tym, że częstotliwość próbkowania przy zamianie sygnału na cyfrowy powinna być co najmniej dwukrotnie większa niż najwyższa częstotliwość przenoszonego sygnału analogowego. Czyli jeśli chcemy mieć pasmo przenoszenia do dwudziestu kiloherców, to częstotliwość próbkowania powinna wynosić co najmniej czterdzieści kiloherców. Ale przy płycie C D mamy Jest to czterdzieści cztery i jedna dziesiąta kiloherca. Skąd się to wzięło? Dlaczego taka jest częstotliwość? Taka częstotliwość wzięła się od mnożenia i dzielenia częstotliwości odchylania poziomego sygnału wizji, poziomego i pionowego, w zastosowaniach profesjonalnych, w technice telewizyjnej i filmowej. Nie będę tutaj rozwijał tego tematu. No dobra, dowiedzieliśmy się, jak przebiega proces zamiany sygnału na cyfrowy, ale gdzież tu mogą wystąpić jakieś problemy? Otóż okazuje się, że mogą. Już na etapie próbkowania mogą pojawić się kłopoty. Przyjrzyjmy się na początek sygnałowi analogowemu. Jest piękny, gładki, ma gładki przebieg, a widmo jego sygnału możemy przedstawić jako zakres od dwudziestu herców do dwudziestu kiloherców w takim oto klocku, w takim przedziale częstotliwości. Popatrzmy teraz na przebieg skwantowany. Ma on dosyć kwadratowy kształt, nie są to już gładkie zbocza, tak jak tutaj przy sygnale analogowym, ale ogólnie kształt jest dosyć podobny. W rzeczywistości te kwadraciki są oczywiście dużo, dużo mniejsze i nie musimy martwić się, że stracimy jakąś część informacji, jeśli częstotliwość próbkowania będzie odpowiednio wysoka, czyli dwukrotnie większa niż częstotliwość graniczna. Ale powinniśmy się martwić o coś innego. Wiemy już z naszych filmów, że taki kwadratowy sygnał wytwarza wiele wyższych harmonicznych, których nie było w oryginalnym sygnale. Gdybyśmy przyjęli częstotliwość próbkowania niższą, na przykład, nie wiem, trzydzieści dwa kiloherce, to by wypadło gdzieś tutaj, to wtedy nastąpiłoby tak zwane zjawisko aliasingu, czyli ta, to widmo dodatkowe, które się jakby wydzieliło z tych kwadracików, zachodziłoby nam na pasmo użyteczne. Wyższe harmoniczne naszego kwadratowego sygnału znajdą się w użytecznym paśmie i będziemy słyszeć dziwne dźwięki i szumy. Ale nawet gdy nasza częstotliwość wynosi czterdzieści cztery i jedna dziesiąta kiloherca, to przeszkadzające widmo, czyli to tutaj, to pierwsze widmo, ja go jak zakreskuję tutaj, pojawia się już przy częstotliwości dwadzieścia cztery i jedna dziesiąta kiloherca, a więc niepokojąco blisko naszej granicznej częstotliwości dwudziestu kiloherców. Spoko, powie ktoś, wystarczy odfiltrować ym, sygnał zaraz powyżej dwudziestu kiloherców i mamy sprawę z głowy. Jakby wyrzucamy te pozostałe śmieci. Okej, niby racja, ale musiałby być to filtr o bardzo stromym zboczu, no bo przecież nie chcemy sobie ograniczać pasma przenoszenia już yy, przy pierwszym problemie. Nie może to być taki oto na przykład filtr, no bo to obcięłoby nam sporo wysokich tonów. No i okazuje się w praktyce, że wykonanie takiego filtra zwanego antyaliasingowym nie jest takie proste, bo będzie miał on nieliniową charakterystykę fazową. Opowiadałem o tym w jednym z odcinków na naszym kanale. Dużo lepiej byłoby zastosować wyższą częstotliwość próbkowania, tak żeby odsunąć jakby te niewygodne widmo od sygnału użytecznego i w ten sposób można zastosować prostszy filtr, już nie tak stromy. Zjawisko aliasingu jest zatem pierwszą poważną przeszkodą podczas przetwarzania dźwięku na cyfrowy, ale to dopiero początek.
Podczas kwantowania sygnału analogowego, jak już wiemy, poszczególne próbki dźwiękowe otrzymują odpowiednie wartości liczbowe, które jako ciąg tworzą cyfrowy sygnał audio. Byłoby super, gdyby kolejne próbki idealnie odzwierciedlały nam poziom sygnału analogowego, ale jak to w praktyce bywa, nie odzwierciedlają go one idealnie. Podczas kwantyzacji yy, próbce nadaje się najbliższą dostępną wartość bitową, która odpowiada wartości rzeczywistej tylko z pewnym przybliżeniem. Po prostu mamy do dyspozycji tylko określoną ilość liczb binarnych. Oznacza to, że poziomy poszczególnych schodków nie odpowiadają dokładnie wartościom pierwotnym. I tutaj leży pies pogrzebany. W odtwarzanym sygnale pojawia się szum zwany szumem kwantyzacji. Co prawda przy rozdzielczości szesnastobitowej, takiej jaką mamy w, na przykład w formacie C D, nie jest on zbyt dokuczliwy, ale przy odpowiednio niskich poziomach dźwięku może on być słyszalny. W dodatku jest to tym razem szum szerokopasmowy i obejmuje on również zakres pasma akustycznego, a więc nie da się on odfiltrować tak łatwo jak poprzednio. Poza tym oprócz błędów kwantowania mogą wystąpić również błędy czasowe już na poziomie odtwarzania związane z zegarem taktu związane z zegarem taktującym odtwarzacza. To znany nam już jitter, który może jeszcze trochę bardziej powiększać poziom szumu, a wtedy nie można go już lekceważyć, zwłaszcza w urządzeniach audio cyfrowych wyższej klasy. I jeszcze jedna sprawa. Podczas próbkowania zakłada się, że czas pobierania jednej próbki wynosi zero, że jest to taka szpilka, ale niestety tak nie jest. Tak naprawdę czas pobierania jest, wynosi pewien okres czasu i zamiast szpilki mamy taki wąski, ale jednak sygnał prostokątny. Niestety ten sygnał będzie się nakładał nam dodatkowo na widmo sygnału spróbkowanego i takie zjawisko nazywa się zniekształceniami apertury i trzeba je minimalizować, dodając specjalne filtry korygujące to zjawisko. Przejdźmy teraz do przetworników cyfrowo-analogowych, czyli tego, co dzieje się na przykład w odtwarzaczu C D lub w naszej karcie muzycznej, kiedy sygnał cyfrowy trzeba przetworzyć na sygnał analogowy. Jak zbudowany jest taki przetwornik? W większości przypadków taki układ to sieć rezystorów przełączanych przez przełączniki, będące w istocie tranzystorami. Oczywiście to nie są takie zwykłe przełączniki. I to wszystko w zasadzie tak. Ja sam nie wiedziałem, że kiedyś, że budowa przetwornika cyfrowo-analogowego jest taka prosta. Nie znaczy to, że nie napotkamy tutaj na problemy związane z konwersją. Na rysunku widzimy przykładowy schemat przetwornika cyfrowo-analogowego. Składa się on ze źródła napięcia odniesienia, przełączników, drabinki rezystorowej, no i wzmacniacza operacyjnego, który pełni funkcję wzmacniania już sygnału analogowego. Oczywiście w praktyce przełączniki te nie są takimi zwykłymi przełącznikami, to są zazwyczaj tranzystory MOSFET. Działa to w ten sposób, że poszczególne przełączniki symbolizują poszczególne bity liczby binarnej i w każdym takcie przełączniki dołączają do wspólnego punktu rezystory o odpowiednio dobranej rezystancji, zależnej od wagi bitu liczby doprowadzonej do przetwornika. I w ten sposób liczby zostają zamienione na odpowiednie poziomy napięć, które wzmacnia nasz operacyjny wzmacniacz. Wartości rezystorów są tak dobrane w tym wypadku, że pierwszy rezystor ma wartość R, a ostatni rezystor ma wartość dwa do potęgi n minus jeden R. Od razu widać, że precyzja takiego przetwornika mocno będzie zależała od precyzji dobrania wartości rezystancji tych oporników i od stabilności źródła napięcia oraz od precyzji działania przełączników. Ponieważ ostatni rezystor musi mieć wartość na przykład dla słowa szesnastobitowego dwa do piętnastej ohmów, kiedy pierwszy miałby zaledwie jeden ohm, no to właściwie nie da się zbudować takiego przetwornika dla zastosowań audio ze względu na trudności z doborem precyzyjnych rezystorów z tak szerokiego zakresu. Po prostu jeśli uwzględnimy również problemy termiczne, które występują na pewno w rezystorach, no to taka rozpiętość rezystancji rezystorów w ogóle odpada. Rozwiązaniem dużej rozpiętości wartości rezystorów jest układ taki jak ten. Stosuje się tutaj tylko dwie wartości rezystorów, a właściwie można zastosować tylko jeden typ, łącząc szeregowo po dwa, żeby uzyskać dwa R. Upraszcza to znakomicie budowę przetwornika i zwiększa jego precyzję, ale nadal pozostają problemy wymienione przedtem, tylko w mniejszym stopniu. Inne błędy wrodzone przetworników tego typu to błąd przesunięcia zera, błąd wzmocnienia oraz błąd nieliniowości. Nie będę ich szczegółowo omawiał, yy, może kiedyś wrócimy do tego tematu. A co robi się, aby zmniejszyć lub wręcz wyeliminować błędy cyfrowego przetwarzania? Na przykład jeśli chodzi o przetworniki D A C, czyli C A, to często stosuje się przetworniki typu Sigma Delta, które przetwarzają sygnał jednobitowy i nie występuje w nich na przykład w ogóle zjawisko aliasingu. Nie będę omawiał teraz budowy przetworników Sigma Delta, bo to jest dobry temat na osobny odcinek. Stosuje się także często oversampling, czyli nadpróbkowanie już cyfrowego sygnału, który pozwala odsunąć wyższe harmoniczne sygnału daleko od sygnału audio. Stosuje się jeszcze jeden ciekawy sposób zmniejszenia szumu kwantyzacji, który jest wart bliższego mu się przyjrzenia również w osobnym odcinku. Jest to tak zwany dithering, czyli dodawanie szumu, aby pozbyć się szumu, ale o tym innym razem.
W każdym cyfrowym urządzeniu audio, czy jest to karta dźwiękowa, odtwarzacz C D, iPod, a nawet telefon, musi znajdować się również analogowy tor audio. Są to najczęściej wzmacniacze operacyjne znajdujące się na wejściach i wyjściach toru audio. Czasem jest to również wzmacniacz mocy audio lub przedwzmacniacz. Trzeba pamiętać, że również ta analogowa część cyfrowego urządzenia audio może mieć spory wpływ na, na jakość dźwięku. Często producenci traktują te układy bardzo oszczędnie, nie przykładają się do jakości ich wykonania, co odbija się negatywnie na brzmieniu mimo zastosowania dobrych przetworników D A C. Nawet jakość zasilania może mieć tutaj znaczenie. Marnej jakości przetwornica ze słabym filtrowaniem, co już kiedyś widzieliśmy w pewnym chińskim urządzeniu, na pewno nie polepszy jakości dźwięku. Podsumujmy zatem. Cyfrowe urządzenia audio również mogą mieć i mają różną jakość produkowanego dźwięku. I nie ma tak, że jak urządzenie jest cyfrowe, to zawsze brzmi tak samo dobrze. Jak się przekonaliśmy na przykładach, które podawałem, konwersja analogowo-cyfrowa i cyfrowo-analogowa nie jest doskonała i nie odtworzy nam pierwotnego sygnału w sposób perfekcyjny. Oczywiście są bardzo dobre, ale i bardzo drogie odtwarzacze czy przetworniki D A C. Potrafią one już mocno zbliżyć się do tego ideału, ale większość popularnych urządzeń cyfrowych ma zupełnie przeciętne brzmienie, często gorsze niż dobra płyta winylowa czy analogowy magnetofon ze wszystkimi ich przypadłościami. Niestety czasem producenci idą na łatwiznę i produkują marnej jakości komponenty audio, wierząc, że napis digital na pudełku wszystko załatwi. Oczywiście trudno podważyć niezaprzeczalne zalety cyfrowego audio, takie jak wygoda obsługi, szybki dostęp do muzyki, łatwość przenoszenia, zapisu, kopiowania bez utraty jakości i tak dalej. Wypada także wspomnieć o powszechnym stosowaniu kompresji stratnej niestety, takiej jak słynne M P trzy, w cyfrowych urządzeniach audio, ponieważ one to umożliwiają. Z punktu widzenia objętości danych cyfrowych jest to zrozumiałe, no wiadomo, internet, te sprawy, ale powoduje to, że słowa digital sound coraz rzadziej kojarzą mi się z najwyższą jakością odtwarzanego dźwięku. No i jeszcze sprawa znana już od wielu lat jako Loudness War. Opowiadałem Wam o niej już dosyć dawno w jednym z odcinków na naszym kanale. Mówiąc w skrócie na ten temat, jest to celowe obniżanie dynamiki w procesie masteringu, mające na celu zwiększenie ogólnej głośności nagrań. Tylko dzięki technice cyfrowej wprowadzonej do technologii obróbki dźwięku, edycji dźwięku, takie zabiegi są możliwe. Niemniej oceniać to zjawisko jest ono poniekąd pożyteczne, jeśli nie przekracza się zdrowego rozsądku w ściskaniu dynamiki. Na szczęście wojna ta ominęła płyty winylowe i to nie dlatego, że ktoś je przed tym ochronił, o nie, ale dlatego, że po prostu takich zabiegów nie da się przeprowadzić dla czarnych płyt. Po prostu tutaj proces masteringu musi być zupełnie inny, żeby w ogóle dało się wyprodukować czarną płytę. I dlatego słuchając czasem niektórych współczesnych produkcji wydanych na płytach C D czy w sieci, mimowolnie zaczynam rozglądać się za czymś czarnym, okrągłym, mającym średnicę trzydzieści centymetrów.
To tyle w tym nieco przegadanym odcinku. Do niektórych spraw związanych z cyfrowym dźwiękiem oczywiście jeszcze wrócimy. Jeśli lubicie ten odcinek, kliknijcie thumbs up pod nim. Ja jak zwykle serdecznie Was pozdrawiam i do następnego razu. Jeśli spodobał Wam się ten odcinek, kliknijcie kciuk w górę pod filmem. Nie zapomnijcie o subskrypcji kanału, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. Na Cupsell można kupić koszulki i gadżety z logiem Reduktora Szumu. Piszcie na adres reduktorszumu małpa gmail kropka com, jeśli macie pomysły na tematy odcinków Reduktora. Możecie odwiedzić także nasz profil na Facebooku. No i zapraszamy na kolejne odcinki.